Halo, halo, dzień dobry. StudioAdRom na żywo z samochodu jadącego w stronę Torunia z Zielonej Góry po meczu o brązowy medal. Mam nadzieję, że kibice tutaj nas odwiedzą, nasi fani w StudioAdRom i plkpl. Łukasz Cegliński na tylnym siedzeniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tomasz Jankowski prowadzi samochód i uważa, patrzy na drogę.
Dobry.
Będziemy rozmawiać sobie o tym, co działo się w Zielonej Górze dzisiaj. Witamy wszystkich pierwszych obserwujących tradycyjnie. Łukasz tutaj już tam powiedział i strasznie jestem zajarany, co on nam też tutaj powie, bo powiedział, tak wsiadając do samochodu, powiedział, a mi się ten mecz strasznie podobał. No nie powiedziałem strasznie, a mi się ten mecz podobał.
Nie, strasznie nie powiedziałem, nie przekręcę, nie. Powiedziałem coś na zasadzie zaskoczę was, ale mi się podobało.
No właśnie, 95-77 Stelmet wygrał z Arką Gdynia, czyli ma 18 punktów przewagi przed drugim meczem. No to co ci się podobało, powiedz?
To znaczy, nie miałem dużych oczekiwań, to na pewno, bo spodziewałem się takiego meczu cierpiętników, ale zaskoczyło mnie to, że Stelmetowi się naprawdę chciało i momentami z przyjemnością patrzyłem na akcję Markela Starksa. Podobało mi się jako sekwencja, z jaką ogrywają Darko Milicicia, <coughs> Planinicia, który kupę dobrej roboty wykonał pod koszem i naprawdę widać było, że oczywiście Stelmet miał łatwiej, no bo ta Arka bardzo pobijana, dużo braków, jeszcze w trakcie meczu wypadali kolejni gracze, ale no cóż, no jakby Stelmet nie mógł tego nie zauważyć, po prostu wykorzystywał te wszystkie
To nie jest usprawiedliwienie, prawda, dla Arki.
ubytki. Arka grała bardzo słabo, osłabiona, ale miała tą fajną historię, że rzucała trójki. Po prostu cały czas czekałem, aż pobije rekord, czy dobije do 50, było 49 w końcu. Ale takie małe niuanse sprawiły, że ten mecz mi się podobał.
49 wykonanych, tak.
No i to ostatnie sekundy, minuty nawet. Łukasz Koszarek rzuca za 3, podnosi ręce do góry, Szakić trafia za 3, jest radość, kibice wstali. Nie spodziewałem się, że w tym meczu w końcówce coś się będzie działo.
No właśnie, Tomek, a jak ty odebrałeś ten mecz? Bo tak sobie trochę dworowaliśmy przed spotkaniem, nawet na antenie z tego, co tutaj może być, że to jest taki mecz, jak ty powiedziałeś, mecz kogo?
Cierpiętnik.
Cierpiętników, bardzo ładne. Takich, którzy marzyli o mistrzostwie, a są tutaj zmuszeni do walki o trzecie miejsce. Ja rozmawiałem z trenerem Jowowiczem, on mówi, nigdzie w Europie, ja sobie nie przypominam, że były takie mecze, że to jest naprawdę trudno zmobilizować drużynę, a jednak coś się zdarzyło, jak ty to widzisz?
To zależy, czy łatwo, czy niełatwo, bo ja sobie przypomniałem właśnie w związku z tym, że dzisiaj jechaliśmy tutaj do Zielonej Góry, kilka lat temu, kiedy miałem przyjemność pracować tutaj w Zielonej Górze jako asystent Michailu Walina, też graliśmy o trzecie miejsce. Wtedy jeszcze grało się do dwóch zwycięstw.
Do dwóch zwycięstw, tak jest.
Graliśmy z zespołem ze Zgorzelca, z mocnym też bardzo Turowem Zgorzelec. Ja sobie doskonale przypominam, dwa mecze u siebie wygraliśmy, tam przegraliśmy, ale było ponad 4000 kibiców na sali, tak?
No tak, ale to był taki pierwszy zryw, prawda? Chyba był drugi sezon, prawda? Jeśli dobrze pamiętam? Drugi sezon, prawda, Zielonej Góry po awansie, nie?
Tak, to był drugi sezon. Tak, to prawda.
No ale dobrze, wracając do dzisiejszego spotkania, Łukasz wszystko bardzo fajnie tutaj opisał, mi też te rzeczy się podobały. Podobała mi się chyba najbardziej właśnie konsekwencja w tym, co się działo w pomalowanym, w polu 3 sekund. Bez w poniedziałek czy nie, jak mocno to jest kontuzja, uraz pleców.
Problemy z plecami, tak.
Tak. No będzie musiał, tak myślę, no, coś zmienić Franz, bo do takiej dominacji nie powinien dopuścić. Chyba że będzie chciał właśnie przerzucić Stelmet trójkami, 30% to na pewno nie jest, dzisiaj chyba tak się skończyło, około 30%.
Tak, 31% zaokrąglenie.
Na pewno zawodnicy Arki mogą być w tym elemencie jeszcze lepsi, ale to potem właśnie to rzucanie już na siłę, no wydawało się takim szaleństwem rzeczywiście.
A czy to było szaleństwo, Łukasz, czy ty uważasz, czy to był pomysł Przemysława, żeby jednak schować po prostu te braki, które mają, no i to słynne równanie obowiązujące teraz w koszykówce, czyli 3 jest więcej niż 2 po prostu.
Arka nie po raz pierwszy oddaje 40 trójek w meczu w tym sezonie, więc to jest po prostu gra Arki, to po pierwsze, ale podniesiona do potęgi w związku z tymi absencjami pod koszem. No co mieli robić innego? No z całym szacunkiem. No co? Jeszcze nie było Bostika, który czasem potrafi zagrać tyłem do kosza, bo Tomek ładnie powiedziałeś, poprzesuwał się trochę na boisku w pierwszych kilku minutach i potem nie grał, więc no nie masz absolutnie żadnych graczy, którzy mogą zagrać tyłem do kosza. James Lawrence też stracił już gdzieś tą super skuteczność z meczu numer 4, wielu asyst nie zaliczył. Arka po prostu wyborem trenera Frasunkiewicza była przez większość sezonu dość jednowymiarowym zespołem, ale wygrywała dzięki tym, że gwiazdy były w dobrej formie. Teraz jednej gwiazdy zabrakło, druga jest bez formy, wysokich nie ma. Ja sobie nie wyobrażam, że oni coś zmienią przed tym drugim meczem. Oni będą grali dokładnie to samo, co dzisiaj. Pytanie, czy będą trafiać.
Będą rzucali, prawda?
Tak.
Ale ten mecz mi bardzo przypominał w sumie piąty mecz z Anwilem Włocławek, bo ja jeszcze mam do was pytanie, Tomka, może najpierw zapytałbym, co z tym Florencem się dzieje? Czy on naprawdę jest zmęczony, czy on naprawdę padł fizycznie? Bo dzisiaj, tak jak powiedziałeś, że Bostik, no co robił?
Przesuwał.
Przesuwał się po boisku, to Florence się snuł po boisku, był dwa razy wolniejszy, nie był w stanie zrobić niczego i też bardzo mądrze go Stelmet oczywiście, to już wszyscy wiedzą, zmuszał do wjeżdżania pod kosz, zmuszał do penetracji, tam atakował, on nie trafiał spod kosza, frustrował się, nie było jego trójek. Czy Florence jest zmęczony, Tomek?
Bez dwóch zdań. Ja uważam, że kilka tutaj elementów jak gdyby zadziałało. Na pewno zmęczenie fizyczne. Pamiętajmy, że ten zawodnik z Bostikiem razem miał wiele razy piłkę w ręku, tak? Czyli to wymaga dodatkowej porcji energii zostawienia na boisku. W momencie, kiedy przegrywa się najważniejszy mecz, mówię tutaj o tej serii półfinałowej generalnie, to też to zmęczenie jeszcze bardziej daje o sobie znać, bo nie ma tej adrenaliny, nie ma tej radości, że weszło się do finału.
I stąd również to, co Łukasz też dobrze zauważył, mijał dzisiaj bez problemu przecież Florence, Przemka Zamojskiego wielokrotnie, nie tylko jego, ale brakowało skuteczności i to właśnie z tego zmęczenia tych rzutów podkoszowych.
Znaczy to był pomysł Stelmetu, prawda? Podejść bliżej, jeszcze bliżej i spróbować go zachęcić do wjazdu pod kosz.
Ale on miał kilka ładnych depnięć takich, wiesz.
No oczywiście, no dokładnie.
On szedł od kosza do kosza, nadliczyłem 6 kozłów, ze zwodem Starksa minął, trafił i bodaj to nie była jedna jedyna akcja, kiedy zdobył punkty. Jemu trójek brakuje. Ile on, jak on miał skuteczność?
1 na
Mało rzutów.
Bo to też jest tego typu gracz, że jego nakręcają trójki.
6 dzisiaj.
Jak on trafi jedną, drugą, trzecią, to nabiera takiej pewności, gdzie wszystko jest w stanie zrobić, a też obrona inaczej się zachowuje.
Tak jest.
On dzisiaj nie trafił za 3, więc stał się graczem jednowymiarowym trochę i zmęczonym, wyeksploatowanym.
Tak, i rzuty wolne też nie wpadały, 5 na 9. Bostik najprawdopodobniej to już chyba były ostatnie fragmenty Bostika, bo on ma problemy z kontuzją, najprawdopodobniej nie będzie mógł w stanie pomóc, Łapeta nie będzie w stanie pomóc. Hosleja nie widzieliśmy w drugiej połowie, ale to tam nie wiem, czy tam jakiegoś urazu nie było, bo on też jakieś te takie worki przykładał gdzieś tam sobie nóg, no ale to oni na tym etapie sezonu to sobie przykładają już wszystko do wszystkiego.
To jest ciekawe.
Zawęził rotację Jowowicz w drugiej połowie, ale przyniosło dobry skutek, bo właśnie myślę, że chciałem o Starksie jeszcze porozmawiać. Starks pokazuje się nawet nie do końca rozgrywającym i też bardzo dużo minut grając obok Koszarka.
No jedzie, wyprzedza i teraz hamuje, no.
No wyprzedza i hamuje, tak jest.
Co za gość.
No tutaj coś się dzieje, policja, był jakiś wypadek, ale my jedziemy bezpiecznie. W każdym razie Starks jako taki rozgrywający, zdobywający punkty, prawda? Nie udało to się, nie dało to zwycięstwa z Polskim Cukrem ani jednego, ale na taki mecz to było idealne. Łukasz, jak widziałeś.
Idealne, tym bardziej, że grał obok Łukasza Koszarka, też dobrze grającego, Koszarka takiego, jakiego znamy najlepiej, czyli trafiającego z dystansu, trochę zbiórek, trochę asyst. Starksowi myślę, że dużo łatwiej się gra. Była też taka fajna akcja, Koszar właśnie do Starksa chyba do kontry podał i tak zauważyłem, że Starks z taką radością i z takim dużym szacunkiem piątkę przybił, podziękował mu za to podanie. Zresztą ja kiedyś ze Starksem rozmawiałem, on mówi, że pewnie też kurtuazyjnie, ale że jednak dużo od Koszarka się uczy i zyskuje dzięki temu, że gra. Bardzo mi się ten gracz podoba, spokojny, nie podpala się na trudne rzuty, a jeśli ma je do wykonania, to trafia, w różny sposób potrafi zdobywać punkty. Mówiłeś, Adam, w trakcie transmisji, że on być może, że trochę bardziej chciał się odbudować po tym sezonie w drugiej lidze tureckiej, tutaj przychodząc do Polski, ale myślę, że znaczy to jest jedna z niewielu postaci, o której po tym sezonie w Stelmecie powiem, że to był sezon na plus. O tak.
No to prawda, że można tak powiedzieć. Zobaczymy, jak będzie dalsza ta kariera jego wyglądała. Ja patrząc na linijkę Koszarka w statystykach, to byłem zszokowany. 6 na 10 z gry, 8 zbiórek, 6 asyst, prawda, i 15 punktów. No i ten Łukasz znowu jest niesamowity. Tomek, pracowałeś z Łukaszem, no, to jest gość, który ciągle jeszcze gdzieś tam, no już trochę gaśnie, no nie da się ukryć, 35 lat trochę gaśnie, ale ciągle jeszcze coś jest w stanie pokazać.
Tak, krótko pracowałem z Łukaszem, tutaj też w Zielonej Górze, kiedy przyszedł pod koniec sezonu.
No ale bez wątpienia, no, znamy Kosiego od bardzo dawna i tak jak powiedziałeś, na pewno nie będzie coraz lepszy. Natomiast on sam, z tego co ostatnio też z nim rozmawialiśmy, przecież czuje się doskonale i nie zamierza kończyć przygody z koszykówką. I zachował się po raz kolejny naprawdę jak prawdziwy taki lider, kapitan, wiele przeróżnych problemów, nie tylko sportowych. No i on to musi też dźwigać, tak? Staje nieraz przed kamerami, my go wypytujemy o różne rzeczy, ale w tym trudnym momencie dzisiaj też bardzo fajnie się zachował, nie uciekał od gry i tak jak Łukasz też zauważył, razem ze Starksem, zresztą to już na to zwróciliśmy uwagę wielokrotnie, bardzo fajnie to wyglądało.
Tak, stawia na to Jowowicz często, prawda? No są problemy w Stelmecie, tutaj te sprawy rozliczeń z zawodnikami są żywe w tym zespole, to nie mamy co ukrywać, nie będziemy się tu na ten temat wymądrzać, ale to trzeba mieć świadomość, że ja tym bardziej właśnie byłem dzisiaj taki no, zbudowany tym, jak oni wyglądają, tak, bo to się dało ukryć, oni robią trochę dobrą minę do złej gry, nie ma tam szczęśliwych ludzi w tym klubie w tym momencie z tego, jak to wszystko wygląda, włącznie ze sztabem szkoleniowym, ale wyszli, wypracowali, zrobili swoje, wygrali 18. No jakie mamy rokowania? Wszyscy stawialiśmy jak jeden mąż na Arkę Gdynia. Dalej stawiamy na Arkę Gdynia, Łukasz?
Nie, w tej sytuacji z kontuzjami osobowej nie wiemy tak naprawdę, kto zagra, kto nie zagra, no ale tu jeszcze Bostik, Łapeta, no Dylewicz nie wróci, Witliński nie jest gotowy na poważne granie, takie, żeby tutaj pociągnąć cokolwiek. Tam nie ma po prostu już ludzi, no. Oddadzą pewnie 45-50 trójek, no musieliby trafić, nie wiem, 25, wznieść się na jakieś absolutne wyżyny, ale nawet wtedy zostanie im problem w obronie, no bo kto ma kryć Planinicia i tego cwaniaka Szakicia, można go lubić, można nie lubić, pół meczu przeczłapie, parę razy brzydko sfauluje, w obronie nie pomoże, ale jak trzeba, to 8 punktów, 6 zbiórek, 4 asysty zrobi i w ważnym momencie do Planinicia poda, więc w obronie Arka się nie obroni.
Tak. I takich zawodników trochę w Arce brakowało, mimo że dzisiaj nagle wystrzał Dulkisa, prawda, o którym nic nie mówimy, ale on był najlepszym strzelcem tego spotkania. Wykonał jednak 15 rzutów za 3 punkty, nagle zawodnik, który wykonywał 3-4 rzuty w poprzedniej serii. No taka była dzisiaj potrzeba.
Ale patrz, nie mówimy o nim, bo grał tak jednostronnie, tak no, nijako to złe słowo, ale po prostu dobiegał do linii za 3 i rzucał.
Przewidywalnie.
No to ja nawet nie potrafię powiedzieć, że on grał dobrze, bo wszystko trafiał albo nie trafiał, tak?
Albo nawet nie dobiegał i rzucał. No tak.
Dzisiaj trafiał tam 40% trójek, ile było?
Nie no, 7 na 15, czyli 47%.
Bardzo dobra skuteczność przy tej liczbie rzutów, natomiast no, czy tam była gra w basket? Taka...
O, w obronie się naharował, no umówmy się, że no.
No tak, bo ty mówisz... No tak, nazbierał coś tam, tak.
No dobra, nie mówię o ataku jako o gwieździe, którą eksponujemy, bo rzucił 24 punkty.
No tak, no tak, tak, tak.
To jakoś tak...
Nie, on nie jest gwiazdą.
Ale to nie była dobra koszykówka, nie była jakościowa koszykówka Arki, to co powiedziałeś, to trzeba to nazwać słabym meczem Arki Gdynia na ten moment i myślę, że duże wyzwanie przed Przemkiem Frasunkiewiczem, żeby jednak, <clears throat> przepraszam, na ten medal zapracować, bo oni na niego też czekają. On też mówił mi o tym i w zespole też to widać, że ci ludzie typu Szubarga, Garbacz, Witliński, Wyka, oni, z Darkiem Wyka dzisiaj chwilę rozmawiałem,
Ponitka.
Pip, pip.
Cofnij, cofnij, cofnij.
Tak. Oni czekają na ten medal. Oni chcą tego medalu, oni przecierpieli swoje, grali na 11, 10. miejscu w poprzednich latach, teraz chcieliby ten medal świętować, no ale 18 punktów to jest bardzo dużo. A co z tym Marcelem właśnie? Łukasz, jakie mamy zdanie? To powiedzmy swoje zdanie na temat tego, że zawodnik wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych i to chyba nie za bardzo na razie ma co tam robić, a nie gra w takiej serii o brązowy medal. Masz jakieś odczucia?
Pamiętacie tą sytuację do Fenerbahce? Marcel wyjechał kilkanaście miesięcy temu. To było chyba przed sezonem, prawda?
To był pre-season zdecydowanie.
I to było uzasadnione, tak w moim mniemaniu wtedy, bo jednak Fenerbahce no to jest marka, trenerzy, no wszystko skłania ku temu, żeby wykorzystać taką szansę i to było przed sezonem, więc to było w trakcie przygotowań, nie to rozumiałem. Teraz nie rozumiem tego zupełnie. To jest jakby stawianie swojej kariery ponad klub. To jest koniec sezonu, mecze o trzecie miejsce nie dla wszystkich są atrakcyjne, ale jednak no, albo grasz do końca, jesteś graczem na dobre i na złe w danym klubie w sezonie, albo jedziesz się promować.
Ale dla kogoś są ważne. No, promowanie też jest ważne, prawda? Ale tutaj te 4 dni myślę, że niewiele by zmieniły. Z tego co wiem, to draft jest jednak dopiero pod koniec czerwca, prawda? Więc za prawie miesiąc. Tomek, masz jakieś zdanie?
No, zdziwiłem się bardzo, słysząc tą sytuację, może nie wiem, może wszystko jakoś tak mknie do przodu, mi by w życiu do głowy nawet to nie przyszło, jeśli, no ale nie miałem takiej możliwości, może dlatego. Jestem też tego zdania, że gra się do końca, tym bardziej, że Marcel jest młodym zawodnikiem, jeszcze wszystko przed nim i na pewno tutaj właśnie z tymi pomógłby drużynie, która ma problemy, prawda?
No właśnie, bo jeszcze te kontuzje, gdyby tam było, nie wiem.
Brakowało go dzisiaj, po prostu.
Dokładnie, dokładnie.
No dobrze, no nie znęcamy się nad Marcelem, ale wyrażamy swoje zdanie. Prosimy Was także, żebyśmy się na czacie zachowywali tutaj przy StudioAdRom. To jest miejsce dla kulturalnej koszykówki, więc proszę tutaj nie przesadzać z tym, co się tam dzieje. Zamykamy powoli już dzisiejszy dzień, ale ładnie powiedziałem. Zamykamy dzisiaj, a jutro wracamy do Torunia. Łukasz się jeszcze nie wypowiedział, więc chciałem, żebyś powiedział.
Dzisiaj wracamy do Torunia.
Dzisiaj wracamy do Torunia, ale jutro wracamy w sensie kosmicznym do Torunia, gdzie będzie finał.
I nie zamykamy dzisiaj dnia, bo jeszcze chciałem gdzieś wyjść na spacer.
Spacer po północy w Toruniu.
Wolne poćwiczyć.
Właśnie, wolne poćwicz, bo nie, ty za trójkę masz rzucać przecież.
Nie ma co ćwiczyć.
Czeka zespół toruński. Tomek, tak?
Jutro jadę na trening.
Tomek powiedział, że rzuci. Ach. Ile powiedziałeś, że rzucisz? 50%?
No tak koło 50 powinno się to jakoś kręcić, no.
No to dobra.
Na Dulkisa, na Dulkisa.
Będziemy to sprawdzać. Dobra, Łukasz, to powiedz parę zdań, bo myśmy się już bardzo wystrzelali z tego, co dzieje się w finale. Toruń, Anwil. Też się podobał ten mecz pierwszy, więc co tam widzisz? Co widziałeś i co zobaczymy jutro?
Za ogólne pytanie.
<laughs> No to mów sam, to mów sam.
Co mam ci powiedzieć, co widziałem? No. Dobrą obronę w drugiej połowie Polskiego Cukru. Z 50 zejść na 36, duży plus. Trzecia kwarta bardzo mi się podoba pod względem defensywnym. Bartosz Diduszko, to takie obrazki powiem, co zapamiętałem.
Tak jest.
Bartosz Diduszko, no rewelacyjny w tej swojej roli gościa, który tam zawsze coś wyrzeźbi z niczego. Damian Kulik, tak jak się spodziewałem, że będzie graczem kluczowym w tej serii, atak atakiem, ale to co w obronie robi, to jest też świetna rzecz. Kompletnie wyłączeni wysocy z Włocławka, Ignerski, Szewczyk, Lichotiej, w sumie 13 punktów. Po prostu.
O, jesteśmy znowu, bo coś nas rozłączyło.
Tak, to a propos przewidywań.
A propos przewidywań na drugi mecz finału.
Kibice Polskiego Cukru, z którymi rozmawiałem, między innymi stojąc w kolejce po piwo, powiedzieli, że jeśli Umej w jednym meczu rzuci 4 punkty, to w następnym rzuci 24. Podobno jest taka prawidłowość, <laughs> że odpali. Aha, i Rob Lowry, bo trochę narzekaliście, że słabo grał, ale moim zdaniem on w najważniejszych momentach zrobił dokładnie kilka gwiazdorskich akcji. Wejście pod kosz z takim fajnym balansem i trafienie z prawej strony, wejście z podaniami do Mbodża. To były momenty, kiedy właśnie Polski Cukier punktów potrzebował. Lowry je dał. Summa summarum oczywiście, jak na taką gwiazdę mecz słaby, jeśli spojrzymy w statystyki, ale w kluczowych momentach Lowry zrobił to, co powinien zrobić.
Mówiliśmy dużo o Polskim Cukrze Toruń. Ja też uważam, że oni jeszcze mogą grać lepiej, prawda? Bo właśnie są tutaj rezerwy na kilku pozycjach zawodników, a to jest taka drużyna. Który to trener z Pruszkowa to mówi? To nie Jacek Gębal zawsze mówił, czy Wojciech Krajewski, że idealny to jest mecz, jak 10 zdobędzie po 10. I to jest, myślę, że Krajca nie gra, a to nie
Krajca dziesiątką nie grał. No.
Ale właśnie, to za krótko tak.
Krajewski. To Jacek Gębal mógł być. I ja myślę, że to tak może to wyglądać w tym toruńskim zespole, że to wszystko się w tą stronę układa, że tak może być.
Tylko, że wiesz, Anwil w tą stronę powinien iść, bo pamiętamy ten Anwil z meczu z Arką bodaj trzeciego czy czwartego. Anwil grający w Ostrowie w trzecim meczu, to tam właśnie było tak, że 5, 6, 7 graczy zdobywało przynajmniej te 10 punktów, a wczoraj miałeś Simona świetnego, miałeś Broussarda, Zyskowski 10 i reszty nie było.
I reszta nic, tak. Ale bardzo...
Więc właśnie to jest ta równowaga w ataku, to też jest cecha Anwilu, zresztą każdego klasowego zespołu obecnie, tak mi się wydaje.
Ja myślę, że jednak Anwilowi po prostu... No jeszcze raz się rozłączyliśmy, także przepraszamy Was za tę jakość autostrady. Musieliśmy dzisiaj tak zrobić, bo chcemy wrócić jak najszybciej do Torunia, żeby przygotować się na jutrzejsze spotkanie. Także to jest wyjątek, ten nasz drogowy program. Następne będą na pewno z hal do końca sezonu. Także kończąc jeszcze wątek, wydaje nam się, że Anwil, mi się wydaje osobiście, że Anwil Włocławek, jestem bardzo ciekaw, co Igor Milicić teraz pokaże, bo ofensywa Anwilu jest do zrobienia na nowo niejako. Myślę, że tym Simonem rzucającym się punktów bez rozłożenia tych akcentów po innych miejscach, a uważam, że Torunianie dobrą obroną te akcenty zabrali. Będzie im bardzo ciężko. Spodziewam się czegoś nowego po Anwilu? Tomek?
Ja tak. Igor Milicić przyjął tą porażkę bardzo, bardzo spokojnie. Zresztą tak jak to powinno wyglądać, przecież nic się nie stało. Tych meczów jeszcze może być naprawdę sporo. A wiemy doskonale, że w tych analizach pomeczowych jest mocny, więc może niekoniecznie atak, ja stawiam bardziej na lepszą defensywę.
Tak, Łukasz?
Tak. 96 punktów rzucił Polski Cukier, tak? Anwil 87, jeśli dobrze pamiętam, czy 9. To nie jest na wyjeździe zły wynik ofensywny, mimo tej braku równowagi, o której mówimy. Obrona, przede wszystkim obrona. A Anwil musi obroną zacząć tutaj odrabiać straty w tej serii, póki co niewielkie straty. No a właśnie też z tej obrony i z pomysłów defensywnych znamy Igora Milicicia i jego drużynę mistrzowską z poprzednich sezonów, więc właśnie z obrony się czegoś spodziewam. No i mimo wszystko wkurzonego Iwana Almeidy, który znów będzie chciał pokazać, że tak jak to często lubi pokazywać, że ta liga jest jego po prostu, więc takie dwa aspekty.
Tak jest. Z tym ostatnim się zgadzam, ale ja akurat powiem, że mi się wydaje, że na to, co gra toruński zespół w ataku, Anwil nie ma odpowiedzi i ja się spodziewam poprawy gry w obronie nie spodziewam. Natomiast rzeczywiście chcemy zobaczyć jakiś pomysł. Znaczy ja będę zdziwiony, jak Anwil będzie w stanie zatrzymać zespół toruński. O taką tezę stawiam. Natomiast spodziewam się lepszego ataku. No dobra. To tnie jak tnie. My jesteśmy tutaj na dobrej drodze. Za chwilę jeszcze się wzmocnimy. Dziękujemy Wam bardzo. Zapraszamy do studia Adromu jutro. Nie wiem, czy zdążymy przed meczem, bo jest studio meczowe. Jutro ciekawi goście, nowi, inni niż w pierwszym meczu. Myślę, że będzie sporo ciekawych rzeczy. Marcin Mura z nich wyciśnie, a my potem od 17:30 zaczynamy. Więc zapraszamy do studia w Polsacie Sport Extra, a do studia Adrom po meczu postaramy się coś fajnego zrobić. Łukasz Cegliński, dzięki bardzo.
Dziękuję.
Tomek.